No, może tak. Albo... Dobra. Witajcie moi drodzy, tu Jasnowidz Kamil, WIZJE W PUNKT. Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Moi drodzy, pierwsza rzecz to nie wiem, czy pamiętacie historię z kotem. Otóż wyobraźcie sobie sytuację, że napisała do mnie pani, małżeństwo, mail, w którym opowiedziana jest historia zaginiętego kota. No i ja Państwu to czytałem, myślałem, że sprawa się zakończyła. Kotek został odnaleziony w miejscu, w którym wskazałem, bo powiedziałem, że jest prawie 2 kilometry od działki, na której był zawsze i został zagubiony. I że kotek wcale nie chce wrócić do domu, tak powiedziałem, że ma się dobrze, że tam niczego mu nie brakuje, są myszki, ptaszki i wszelkiego rodzaju jedzonko. O. I przyszła do mnie informacja, oczywiście zwrotna, że w punkt, nawet przepowiedziałem, nawet muszę Państwu powiedzieć, że to małżeństwo opowiedziało, że, bo ja tam napisałem, że trzeba się śpieszyć, bo będzie załamanie pogody. I faktycznie tak się wydarzyło, bo dzień po odnalezieniu kotka, który sprawiał wrażenie, że nie chce wracać do domu, tam była straszna ulewa. No jakby to się mogło skończyć, trudno przewidzieć. Ale moi drodzy, przeczytam Państwu fragment listu, który otrzymałem od nich w dalszej kolejności, bo otrzymałem też taki prezent właśnie tego kotka. Tak to wygląda. Jest to piękne. No rzeczywiście kotek na zdjęciach biały, tutaj jest biały.
Tak, tak wygląda. No jest to piękna, ma być to pamiątka, którą mam sobie postawić tutaj i zawsze to ma tu być. Natomiast fragment tego serdecznego listu jest następujący. Tutaj są też sprawy opowiedziane takie dość prywatne, bo jeszcze rodzina się zwraca z pewną sprawą do mnie. W dowód wdzięczności pragniemy przekazać Panu pamiątkę z tego wydarzenia. Wykonaliśmy szklaną rzeźbę naszego kochanego kotka, aby upamiętnić tę niezwykłą historię. Mam nadzieję, że ten gest będzie dla Pana miłym przypomnieniem naszej wdzięczności i tego wyjątkowego momentu. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy za Pańską pomoc, wsparcie w odnalezieniu naszego kota. Bez Pana nie bylibyśmy w stanie go odnaleźć i uratować go przed niebezpieczeństwem. Jest to prawda. Moi drodzy, ale dostałem też pocztą list ze zdjęciem. Tak, może to zdjęcie to nie będę pokazywać, bo to prywatne sprawy, ale przeczytam Państwu list. Szanowny Panie Kamilu, chciałbym złożyć serdeczne słowa podziękowania za pomoc, jakiej udzielił Pan w odnalezieniu. Opowiem historię. Moi drodzy, historia następująca, bo tutaj oczywiście dużo wdzięczności, życzliwości, musiałbym pewne rzeczy omijać, musiałbym pewne rzeczy tutaj też, bo są konkretne nazwy i tak dalej, nie chcę sobie utrudniać. Opowiem Państwu własnymi słowami. Otóż zwrócił się do mnie pan Cezary. Zwrócił się do mnie pan Cezary z taką prośbą, abym pomógł odnaleźć słoik, ponieważ jego teściowa, a jego żony nazywali to tą panią babcią w listach. No, już ma taką demencję starczą, ale miała słoik, w którym przechowywała pamiątki rodzinne. Były to pierścionki, były to obrączki, były to różnego rodzaju piękne rzeczy związane z taką energią rodzinną, nie tylko bardzo wartościowe, ale także pod względem takim sentymentalnym, jak to opisują, tak, dla nich najcenniejsza sprawa. No ale wiadomo, że przy demencji, tam nawet opowiadali mi historię, że pani ma piec i na przykład potrafiła pieniądze włożyć do tego pieca, one się spaliły, a później wszystkich oskarżać, że zagubiło się, czy tam ktoś ukradł. No ale słoik, tak? Nie da się od tak czegoś, co gdzieś tam było zostawione, no wyrzucić z dnia na dzień, no i tym bardziej trzeba to odnaleźć. Powiem Państwu, że Bardzo ważną rzeczą jest w jasnowidzeniu widzieć, tak? Widzieć przyszłość. O co chodzi w jasnowidzeniu? Jasnowidz zajmuje się przyszłością. A więc ja próbowałem wniknąć, mając zdjęcie domowników, w przyszłość, tak? Kiedy ja bym w przyszłości nie zobaczył historii takiej, że oni zaglądają za lodówkę, że odsłaniają, nawet te żeberka widziałem lodówki takie z tyłu, takie pręciki, takie różne, ciemnego koloru, że tam odnajdują, że odnajdują to w pewnego rodzaju zawiniątku. Mi się to wydawało folię aluminiową, że to nie był słoik, tylko to było w folii aluminiowej. I faktycznie, proszę, w folii, przepraszam, reklamówce takiej. I faktycznie to było odnalezione za lodówką, tak jak ja wskazałem w wizji. Ale ja nie chcę się chwalić tutaj odnalezioną rzeczą kolejną, tylko chcę Państwu pokazać na początku, tak jakby zajawka tej audycji, jak wygląda jasnowidzenie. Otóż jasnowidzenie nie polega na tym, że człowiek jasnowidz skupia się na przykład na temat tutaj jest takie pudełeczko, tak? I ktoś w tym pudełeczku przechowywałby obrączki, no a w tym przypadku był słoik. No i ja nie mogę, nawet mając sam słoik pusty, stwierdzić, gdzie coś się znajduje. Tak nie wygląda jasnowidzenie prawdziwe. Ja zaglądam w przyszłość. Przyszłość. A więc ważne są osoby. Czyli jeżeli ja w przyszłości widziałem obraz, że te osoby zaglądają za lodówkę, widzą, że pani staruszka, tak, umieściła tam, zawinęła na takim rusztowaniu za lodówką, przesypała te wszystkie pierścionki, to to pozwoliło mi napisać do nich odpowiedź, udzielić im odpowiedzi, że faktycznie takie miejsce będzie i takie wydarzenie. Z kolei gdybym tego nie ujrzał, tego pozytywnego zakończenia, nic bym nie napisał. I teraz na czym polega cały psikus historii jasnowidzenia? Zwraca się ktoś do mnie z prośbą o odnalezienie czegoś bardzo cennego. I burzy się ta osoba w mailach, burzy się w kontakcie ze mną, że ja nie powiem mu, nie powiem im, gdzie coś się znajduje. Otóż dlatego, że w historii przyszłości tego wydarzenia ja nie widzę odnalezienia tego. A więc nie mogę im podpowiedzieć. Nie wiem, czy rozumiecie, na czym fenomen ten polega. No tak wygląda właśnie prawdziwe jasnowidzenie. Czyli ja uprzedzająco jakby skracam czas do wydarzenia, które i tak jest predestynowane. Można tak powiedzieć.
No. Także nie wiem, czy jestem tutaj dobrze zrozumiany, no ale skądinąd PS, tak? Tak jak pan przepowiedział, pierścionki były przesypywane do torby foliowej, no właśnie foliowej, ja mówiłem jakiej, i zawinięte na skraplaczu za lodówką. Ja mówiłem aluminiowej, wam opowiadałem foliowej. To niesamowite, jak precyzyjnie pan potrafił wskazać miejsce, w którym się znajdowały. Dodatkowo chciałbym podzielić się z panem moimi refleksjami na temat zdrowia. Aha. Dobrze, więc to zostawiam. I teraz, proszę państwa, tak wygląda jasnowidzenie, że jakby uprzedziłem pewne wydarzenie. Niektórzy z was piszecie do mnie. Niektórzy zadajecie mi prośbę, czy mógłbym w czymś pomóc. Ja niektórym nie odpowiadam, choć czytam mail, choć czytam list, który do mnie przychodzi, nie ma odpowiedzi. Z jednego powodu, bo ja nie widzę w perspektywie przyszłości rozwiązania sprawy. Nie widzę tego. Dlatego jest jak jest. W tym przypadku udało się pięknie właśnie odnaleźć te wszystkie pierścionki, to wszystko. Rodzina wszystko szukała, wszędzie szukała. No kto by wpadł na pomysł, że za lodówką, że pani to powiesiła. Ja miałem takie wrażenie właśnie, widziałem tą wizję, oni odnajdują to, prawda, w zawiniątku na rusztowaniu. Ktoś odnajduje w zawiniątku i ta radość. Tak samo z tym kotem, prawda, że czułem, widziałem obraz, kot był niezadowolony, że był odnaleziony. On się czuł bardzo swobodnie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No właśnie, tutaj pani Justyna pisze, jak z czerwonym autem. No dokładnie. To jest tak zwana predestynacja i albo wydarzeń, i albo my je uprzedzimy, aby im zapobiec, skracając czas do wydarzenia, albo nie. Jest prawda, że są wydarzenia, które muszą się zdarzyć. To bardzo ciekawe zjawisko, ale potrafię to wyczuć, że coś się musi zdarzyć. Tak jak mówię o wojnie, wiem, że wojna będzie, że ona się musi wydarzyć. Czuję to. Czuję to bardzo, bardzo niesamowicie. Proszę Państwa, to był 2020 rok, gdy pierwszy raz w historii mówiłem o tym, że o trzech wrotach, nazywałem to sam wielkimi wrotami. I mówiłem coś takiego, że zbliża się wielka wojna, ale ją poprzedzi otwarcie trzech wielkich wrót.
I pierwszymi tymi wrotami, na które zwróciłem uwagę, to światło jeszcze muszę troszeczkę inaczej. Pierwszymi wrotami będzie, mówiłem w 2020 roku, powtarzałem w 2021 i link do tej audycji możecie znaleźć w opisie do tej audycji tej obecnej. Audycja z 4 listopada 2021. Trzy wrota przed Wielką W. 1. Ukraina, Rosja, 2. Iran, Izrael, 3. Syria, Izrael, Turcja, Rosja. Jest link. Warto posłuchać. I mówiłem, proszę Państwa, że pierwsze wrota to będzie wojna na Ukrainie. Przepowiadałem ją już w październiku, listopadzie, grudniu 2021 roku, określając w punkt, że będzie to w połowie lutego 2022. Drugie wrota, mówiłem, że będzie Iran, Izrael. Mówiłem o zaatakowaniu przez Iran Izraela. Mówiłem o wydarzeniach, które są przed nami. Mówiłem o trzecich wrotach. Syria, Damaszek, Turcja, Stany Zjednoczone, Rosja. Tam będzie się kotłować, tam się kotłowało. I mówiłem o tym, że kiedy te trzy wrota, a więc trzy elementy prowokacyjne, bo tak naprawdę są to wielkie prowokacje. Mówię Państwu od dawna, że żyjemy w czasie, nazwijmy to epi, no wiemy o co chodzi, demi, strachu. Żyjemy w czasie wielkich prowokacji. Mówiłem to wiele miesięcy temu, że będą wielkie prowokacje na świecie. I właśnie te trzy wielkie prowokacje, których nazywałem trzema wielkimi wrotami, są po to, aby wywołać a. Strach, lęk, niepokój, b. Panikę, osłabiając jednocześnie morale, 3. Aby doprowadzić do takiej eskalacji wydarzeń na świecie, by wywołać wielką, straszliwą wojnę. I chciałbym bardzo serdecznie Państwa zaprosić tym filmem, tą audycją, udowadniając na początku, że prawdziwe jasnowidzenie istnieje. Chciałbym Państwa zaprosić na audycję na jutro, na godzinę 20, abyśmy o godzinie 20 porozmawiali sobie na temat nadchodzących wydarzeń, abyście mogli posłuchać tego, co do nas się zbliża, bo w gruncie rzeczy pytanie jest, moi drodzy, zasadnicze, podstawowe.
Czy my jesteśmy na skraju tragedii świata? Czy my jesteśmy na skraju wielkiej wojny? Czy my jesteśmy na skraju trzeciej wojny światowej? I wielu by mogło odpowiedzieć już teraz, że zapewne tak. Ale sprawa jest bardzo skomplikowana. Gdyby taką nie było, nie byłoby wcześniej trzecich wrót. Pytanie jest takie, czy to jest wydarzenie, któremu można zapobiec, czy też jest ono na tyle zdeterminowane, że musi się wydarzyć. Mało tego, pytanie zasadnicze. Jakie siły, jakie moce będą wykorzystane podczas tej wojny globalnej? Które kraje to wywołają, które w tym wezmą udział? Co z Polską w tym czasie? Co z różnymi innymi organizacjami, takimi jak ONZ, Unia Europejska, NATO? I właśnie na te pytania będę chciał odpowiedzieć jutro w czasie audycji, na którą Ciebie bardzo serdecznie Państwa zapraszam, o godzinie 20. A więc mówię Państwu do usłyszenia, do zobaczenia na tym kanale Jasnowidz Kamil Wizje w Punkt o godzinie 20 na bardzo ciekawą audycję Państwa zapraszam. Do usłyszenia.